Witaj, mój świecie. Witaj, przyjacielu, przyjaciółko moja. Uśmiechnij się. To kolejny dzień daje ci Bóg. Każdy dzień jest cudem, który ty czynisz. Obudź sobie wielkiego mistrza i sięgnij po swoje. Obudź się i przejmij ster swojego życia we własne ręce. Każdy z nas posiada w swoim sercu swój święty obszar. Każdy ma swój zegar. Każdy z nas udaje się w podróż i ma własną drogę przeznaczenia. Zaufaj. Poczuj całym sercem, że możesz, że Stwórca Ciebie kocha, że nigdy nie opuści swoich dzieci w potrzebie. Obudź w sobie wielkiego mistrza. Chwytaj każde źdźbło radości. Roznieć ogień wewnętrznej, bezinteresownej miłości i zarządzaj swoim losem. Każdy dzień jest cudem, który ty czynisz. Uwierz. Uwierz w siebie. Uwierz w miłości. Ten dzień to szczęśliwy dzień. Napełnij serce swoim wdzięczność i pokój, radość i miłość. Niech moc będzie z tobą.